Tam skrzynka jest w wodzie. Albo... No tam jest w wodzie. A tutaj jest na powierzchni.
Ej, BD, zerknij na to. Zobaczmy, co znalazłeś.
Gdzie była ta druga skrzynka w wodzie? A tutaj. No ale nie, nie możemy.
Wszystko dobrze idzie, prawda?
Nie mam możliwości w dalszym ciągu zanurkować czy coś. Tu jest miejsce do medytacji. I tutaj mamy skrzynkę. Wbijaj się tam.
Co tam jest? O, znalazłeś coś.
Teraz tak, bo tam na pewno będziemy szli dalej. Ale jeszcze zobaczymy. Aha, czyli tutaj byśmy mogli wrócić ewentualnie tędy. Mam nadzieję, że tędy możemy wrócić, skacząc na tą linę. Tam na górę się raczej dostać nie możemy. Dobrze, czy tu mamy echo przypadkiem mocy? Jak najbardziej.
Nie zatrzymywać się! Kraina cieni już blisko!
Coś ładnie pachnie. Co to?
Nie podoba mi się to. O no! Wiedziałem.
Cały ten las żyje.
Mhm. Jeszcze są tutaj te kwiaty, które się tak zbliżają do mnie. Ale nie mogę ich przeskanować. Ani zabić. Nie wiadomo gdzie iść, w prawo czy w lewo. Niby w lewo. To sprawdźmy najpierw prawą stronę.
Bez dyskusji. Musimy opuścić Kashyyyk, żeby przeżyć.
Nie porzucę Łukich. Poprowadzę tych, którzy wciąż chcą walczyć.
Więc zostaniecie sami. Żołnierze, ruszamy!
Chodźmy. Odnajdziemy Tarfula.
Oj. O, o. No! Co jest kal? Co z tą lianą? Możemy się wspinać, dobra.
Nie dasz nam rady. Trzymać dystans i strzelać! Słyszę, BD. Pokaż.
No cóż. Nie interesują się nami na razie, a tam O, tam mogliśmy jeszcze wejść do góry. Chyba. Czy my stamtąd przyszliśmy? A, nie, tam musimy iść, ale nie. Bo mamy dwie opcje. Albo tu, albo tam.
Zlokalizowałem napastnika. Śledzę. Zwycięstwo będzie moje.
Podejdź. Słaby to słaby.
Uderzasz zbyt słabo. Brak ci pewności.
Zdobyto punkt. Mógłbym zeskoczyć tutaj. Tylko mi się wydaje, że tam jest ograniczona jakaś ścieżka. Że to musimy właśnie iść tutaj, nie? A nie tam. Dobra. Nowe nasiono, właśnie.
Oby Greez się ich nie przestraszył.
Tak myślałem, że tutaj dla niego coś znajdziemy. O, lipcia. Holy shit.
Coś w tym miejscu jest dla nich święte.
Patrzcie, ile zdobyliśmy dzięki temu doświadczenia, kurczę. Dobra. Czyli to mamy wszystko tutaj zbadane. Super. No to mogliśmy też po tych się powspinać. Po tych tam wystających, tych huby, czy nie wiem jak to. Coś generalnie w każdym razie z tych skał. O no! Kurde, chciałem górą iść. Dobrze, tutaj wcześniej nie przyszliśmy od razu. No what the hell? Strasznie to gówno rani, a nie ma jak za bardzo tego rozwalić. Gońcie się. O, shit. No, damn it.
No dobra.
Nie mogą się przedrzeć! Wszyscy, odwrót! Osłaniamy was!
Okej. O kurde.
Widziałeś już takie miejsce? Ja też nie.
Nie podoba mi się to ani trochę. No ale dobra. Zróbmy medytację. Dlatego, że mamy już 2 punkty. I coś możemy sobie rozdać. Drzewko umiejętności. Jak było rzucanie tego miecza? Opuść, o, to jest to. Wirujący rzut. 2 razy F, no właśnie. Co nam tutaj zostało? Atak z przełączeniem. Kal wykonuje specjalny atak, podczas którego zmienia tryb swojego miecza świetlnego. Nie, to niekoniecznie. Wszystkie umiejętności przetrwania. Zwiększa maksymalne zdrowie Kala. Ja myślę, że może to weźmiemy, bo troszeczkę dostajemy po dupie ostatnio. Tutaj mamy spersonalizowane stymy. Kal odzyskuje dodatkowe zdrowie przy korzystaniu ze stymów. To też będziemy musieli sobie wziąć, ale no to wiadomo, nie teraz. Rzut mieczem świetlnym. Przytrzymaj prawy plus F. Kal rzuca w przód miecz świetlny, mieczem świetlnym, po czym przyciąga go do siebie. Miecz zadaje obrażenia wszystkim przeciwnikom, którzy znajdują się na jego drodze. To dopiero dodali nam tak naprawdę potężny rzut. Zwiększa zasięg rzutu mieczem świetlnym. Zwiększa maksymalną moc Kala. Masowe spowolnienie to nie. Siła przyjaźni. Stymy BD-1 w pełni uzupełniają wskaźnik mocy. Potężne pchnięcie, silne pchnięcie umożliwia Kalowi odrzucanie grup wrogów i powalanie dużych celów. W to będziemy musieli wszystko poinwestować, ale na to trzeba niestety no, punktów umiejętności, a atakowych już teraz nie mamy. Skończyły się. Nie wiem, po co mielibyśmy po tym biegać.
Bo i tak nam to nic za bardzo nie daje. Czy my na to możemy wejść i co to jest? Ciekawe.
Trzymaj się!
Holy shit.
Potrzebuję pomocy.
Dobrze. Aha, i to nas może tam do skrzynki zaprowadzić. Tam coś chyba też się świeci. Czy mi się wydaje, że to jest jakiś koniec mapy po prostu. Okej.
No i proszę. A, coś tam było.
Dobra. Nie, myślałem, że potem da się wspinać, a to nie. Dobra, ale to przedostaniemy się tam. Czy tam się nie da przedostać? Chwila. Tam też coś jest. Ale tam się nie możemy dostać. Chwila. Stamtąd przedostaliśmy się tu, ale tu nie mogliśmy. Po co jest to w ogóle? Nie wiem. Ale się dowiem później może. Na razie musimy płynąć tutaj, no bo nie mamy innej opcji. Dobra, tu możemy wyjść. Tu coś jest? Co tam? Czym ty się tak, BD-1, emocjonowałeś? Cholerny pająk. Nie wiem, nieraz one atakują, a potem one stoją jak wryte, nie? Tam możemy iść, ale jeszcze sekund 5. Posprawdzamy sobie wszystkie zakamarki. Jak to ja.
Te drzewa. Wszędzie można wyczuć moc.
Nowa więź. No i tu musimy iść, czyli to tam sobie jeszcze pójdziemy.
Spisałeś się.
Mamy gościa. I wyczuj echo mocy.
Czy to? To on!
No nie, to nie jest do tego, żeby tam się dostać. Tam musimy się najwidoczniej dostać tędy. Nie tędy. Tutaj. Bo nie widzę innej możliwości. Tu się nie przedostaniemy. Tak.
To tu mamy spotkać Tarfula.
Tak, tak, tak. Dobra, tam jest lina. No to gadamy.
Dobrze, że dotarłeś. To jest wódz Tarful.
Przybywam z misją od mistrza Ino Cordovy. Poszukiwał artefaktu Zeffo. Może pomóc ocalić Jedi.
Cordova odnalazł mądrość na szczycie drzewa początku. Tam szukaj odpowiedzi.
Jest olbrzymie. Nie wiem, od czego zacząć.
Cóż, może uda ci się wejść na szczyt przez system korzeni, ale większość jest pod wodą. Weź aparat tlenowy.
O! O! Tak jest! Możemy wreszcie nurkować.
Dziękuję. Co teraz będziecie robić?
Jedyne, co możemy, dalej walczyć.
Powodzenia. I do zobaczenia.
Aparat tlenowy. Eksploruj nowe obszary pod wodą. Dokładnie tak. No to czyli wracamy do wody. Czy tu była jakaś skrzynka?
I chyba będziemy mogli tam przepłynąć pod spodem. Tak. Jep. Przytrzymaj, aby zanurkować. Dobrze, to zaraz przetestujemy sobie na skrzynce. Przytrzymaj, aby wypłynąć na powierzchnię. Ale tu nie ma skrzynki. Tam wcześniej była chyba, no. Tutaj niestety nie ma. No ale możemy zerknąć. Tam mamy skrzynkę, już widzę. Czy my się do niej dostaniemy? Nie wiem, czy mamy ograniczoną ilość powietrza też. Troszeczkę się boję. Tam jest kolejna.
Co to, Billy?
Nie, chyba mamy nieograniczoną, bo byśmy mieli jakiś pasek. Nie ma animacji, jak BD-1 wskakuje do tych skrzynek pod wodą. Co tu jest? Echo mocy.
Schronił się tu jakiś łuki. Opłakiwał czyjąś śmierć.
Nieźle. O, skrzynka.
Co tam masz?
Musimy chyba tutaj płynąć. Tu gdzie się tak świeci. Skrzynek tu już żadnych nie ma, ani przejść. Aczkolwiek tu coś jest, ale tu chyba nie możemy wpłynąć, nie?
To jest statek z drugiej części Ataku Klonów. Poznaję. Tu nic nie ma. Dobra, nic tu generalnie pod wodą nie widzę. A zatem chyba tylko tutaj możemy. A nie go załatwią. O, nie udało się. No wolę klona załatwić niż te cholerstwa. Dam radę czy nie? O, jednak nie.
Nawet Tarful ich nie powstrzymał. Nie spoczną, póki nie dorwą wszystkich.
Co tutaj mamy? A właśnie, te kwiatki cholerne, które mnie tak śledzą.
Brawo!
Poradnik taktyczny. Poradnik taktyczny. Potrafi przesuwać się ku znajdującej się w zasięgu lub bezpośredniej bliskości ofierze. Odporna na cięcia również mieczem świetlnym. Czyli generalnie nie da się tego zabić. Uuu. O no, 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 tylko nie wy. Tylko nie wy, kurde. Czekaj, Kalu, czekaj. O nie, więcej tego wszystkiego. Dobra. Nic nie pominęliśmy, nie? Nie. Przynajmniej jak na razie. O no, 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 no. Gdzie my to musimy?
Zaczynam mieć dreszcze.
O shit.
O, mocne słowa jak na ciebie.
O, kal, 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 kal.
Oh no! What the hell, no. Ani spacją nie mogłem przeskoczyć. Ani ja nie wiem, o co chodzi. Ani też tutaj, kurde. Może wyżej musimy. O, dobra, jest. Spacją wyszło. Oh no. Gdzie mamy? Do góry czy na dół? Do góry.
Dobra, dorwijmy go!
O fuck! Chciałem podskoczyć, ale nie zdążyłem.
Nie dajcie się załatwić! Jak udało ci się ich wszystkich zabić?
Haha! Tu nic nie mamy. No do wody będziemy musieli wskoczyć, więcej niż pewne. Tylko jeszcze... O nie, dobra. Tam będziemy musieli, tam gdzie liana, to pójść dalej.
Po prostu musisz wiedzieć, co? Co tam masz?
Czy tu pod wodą coś jest? Nie, bo tu jest płyciutko. No jest.
Mam namiar na pozycję generała Wookiee. Otoczyć go.